Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Właśnie włączyłem giereczkę. Trochę zapomniałem o tych odcinkach, ale jak widzieliście może po napisie, dzisiaj otworzymy dwa megaboxy. Jeden za gwiezdne żetony, drugi z karnetu. A więc jeszcze tak, wpadajcie do naszego klubu Fajny Kuzyn. Zaproszenia przyjmiemy. Mamy 40 tysięcy, więc wbijamy powoli 50 kapuszek tutaj. Tylko że to jest klub na zaproszenie. To jest konto mojego kuzyna. Na niej dropnięta. To jest drugie konto mojego kuzyna, dużo dziesiątych mocy. To jest moje drugie konto. Słabe, mało na nim gram. O, bo wyczyło mi się. Mało na tym koncie gram. To jest teraz moje ogólne konto. No, mam monetek? O, brakuje mi trochę. No to wam pokazałem te konta, a pogramy sobie Zadymę Stu. Mało grałem, zagrałem jakieś dwa mecze. Na zadymę wiem, że Stu jest dobry. Taki pucharek. Nie wiem, czy graliście wtedy, gdy były te mistrzostwa. Ale on był do odebrania za darmo. Ale ja padam chyba. Jeszcze tą brązę bardzo mocno, czy ona do mnie padnie? Tak. Colt jakiś nieogar totalny. Nie wiem. No to biegnie na bramkę, to dobrze. To bardzo dobrze. No ale ajajaj, jakbym zdążył użyć ulta do przodu, to może bym to strzelił. Ale na końcu otworzymy te megaboxy. Więc ja się nie mogę ogólnie sam doczekać. Wreszcie mi coś dropnie, bo dawno mi dropli. Pyk, pyk, tak się robi takiego kolta. Szkoda, bym go ale strzelił. 1-0. O, ale dostali. Podjechałem, niepotrzebnie podjechałem, uciekam. Uciekam, uciekam, ale chyba padam od Rozy. No, ale dostał ode mnie.
Nie wiem, gram chyba takimi nieogarami. Ja trochę ogarniam giereczkę. A nie, jednak z ogarami. Nie wiem, może będziecie lepszych youtuberów. Brawla niż ja. Ale proszę, żeby mnie wesprzeć, daj łapkę w górę, daj suba. Chcę wbić 50 subów na początek. Potem będziemy lecieć po 1000, tam 100. Proszę, gościu, daj suba. Daj suba. Niedawno byłem w komunii. To też by był od ciebie dla mnie fajny prezent. O nie, ukradł piłę chłop. Jakby nie ukradł, to bym może go strzelił. To jest tylko mad jest. Jest kto? Nie pamiętam jeszcze. O kurde. A, jest El Primo, no więc... Max i El Primo dobry team, nazwijmy. Ale Darryl też jest dobry. Ale ich robię, ale nie. Ten Primo nie może strzelić. Ja jeszcze porobiłem tam. Nie mogę się tak doczekać, że tego megaboxa otworzę. Nie chcę go otwierać od razu. Zrobię przy okazji jakieś zadanko. To zobaczymy. No małą skrzynkę może byśmy jeszcze otworzyli. No trzeba porobić jakieś zadanka, nie? Mam dużo na zbiorach klejnotów. No właśnie, może zagrajmy rozwałkę Supermiasta. Wezmę sobie mojego Gale'a. Drugi Star Power. W sumie tak nie pomyślałem, żeby grać to. Mówiłem. Czy nie. Właśnie mój ult na niego nie działa, jak jest zły. Musimy dobrze, bo teraz miasto ma dużo dość. Boss ma mało już powoli. Trzeba go odepnąć! Bo nie. Mam 40 HP. W sumie tutaj Belle też jest dobra, ja nie mam Belle. Niestety. Ale że my tak szybko go porobiliśmy.
Spakowało mi się. Od nowo mi się udało włącza. Może dostałem za to wojna. To jeszcze tak poczekamy z 2 minutki i otworzymy te megaboxy. No, uczę was przy okazji cierpliwości. Każdy chciałby zobaczyć, jak takie dwa megaboxy są otwierane. Więc poczekajcie na spokojnie, widzowie. Ale serio, ostatnio miałem jakiś czas temu na odcineczku, nie wiem, czy widzieliście, mam nadzieję, że tak. Jak tak, to dajcie łapkę w górę, please. Kurczę, padłem. Nie mam troszkę lepiej, ten boss ma trochę mniej HP. Nie lubię Amber, ale nie lubię, że się bardzo długo ammo ładuje. Tak, boss bardzo dobrze po we dwójkę, to trudno. Ten boss jest jakiś mądry nawet. Ale jak ja przyszedłem, to teraz trochę go obiłem. Nie postawiłem trampolinki, widzowie. Ale fake. Dobra, bo teraz ten boss nie ubija miasta, tylko goni nas. Jakby ona postawiła teraz działeczko. Stawię działko. Stawię działko, chłopie. Dobrze, że ma gadżecik, to będzie nam szybciej szło. A ten boss dalej ma lepszą pozycję od nas. Odepchnąłem go. Mało mu zostało. Naszemu miastu też mało zostało. Nie no, mogę padnąć, ale chyba to się udaje. Widzowie, kolejny winek. Jeszcze zagramy jedną grę i otworzę te megaboxy. I mam skrzyneczkę. Okej, najpierw otworzymy małą skrzyneczkę, a potem lecą dwa megaboxy.
Off I go.
Dobra. No tak giereczka. Mam nadzieję, że wygramy. Odepchnąłem go. Mam bardzo mocną nadzieję, że my wygramy. Ale jak boss jest zły, to jest trudno. Odepchnął mnie z pola mojej trampolinki.
Najgorsze jest to Gale, jak użyje swojego ulta, to mu tylko zadaje 300. Dobra, to mam mniejszą moc. Mniej obrażeń! Widzowie, jak mało HP. No. Ten Star są bez sensu. Nie! Teraz trzeba go bijać, bo miasto bardzo dużo straciło. Nie. I padam. O nie. Mają mało HP nasi. Amberka już padła. Colt nie wiem, nie mam pojęcia, po co się pobliża, ale to jest chyba nasz koniec, widzowie. Uciekł. Zdążył uciekł, to jest jakiś cud, widzowie. Tylko odepchnąłem go trochę, jeszcze z nim waltuję się. Tak nie ma sensu, ale miasto ma mniej zdecydowanie. Nie dajemy mu, nie dajemy mu, nie dajemy mu, nie dajemy. Mówię ci, mogę nie policzyć. O nie. I to przegrać trzeba. Trzeba obijać go. Trzeba w ogóle wszystko. Nie. Błagam, nie. Tak, nie. Dobrze, to jest normalny. Teraz Amberka w niego ładuje. Ma 4%, nasze miasto ma jeszcze 15. No niech ten Colt się odrodzi. Gdzie jest ten Colt? Colt jest. Dobra, ale to jest koniec jego. Tak. Ale mi się zostało zaledwie 4%. No, ale wygrać się udało, udało się wygrać i otwieramy te megaboxy. Widzowie, no teraz to już muszę. Na skrzyneczkę najpierw. I od razu megabox się tu latuje. I piąteczka, widzowie, nie! Już jeden poleciał i nic. Nie, nie jestem to super cel. Jeszcze ci nie połączyłem, miałem ci dzisiaj połączyć, tak miałem. No coś mi się teraz klika, żebym tego nie otworzył. Dobra, otwieramy. Błagam, daj coś. Tyle zbierałem po nic. Widzowie, ja już to kończę, nie mam siły. Pa, miłego dnia.